Cześć, witam serdecznie, z tej strony Gracjan Roztocki, a teraz będzie piosenka pod tytułem Kupa daje znać mi pupa. Kupa, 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 daje znać mi pupa, że trzeba zrobić kupę w toalecie, na klozecie. Kupa śmierdzi, bardzo śmierdzi, kupa śmierdzi cały czas. Kupa, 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 nie pachnąca, nie pachnąca, lecz śmierdząca. Czy to jest coś złego? Pytam się ciebie, kolego. Kupę zrobić każdy musi, bo go potrzeba do tego zmusi. I bez kupy żyć się nie da, codziennie kupę zrobić trzeba. Kupa, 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 daje znać mi pupa, że trzeba zrobić kupę w toalecie, na klozecie. Kupa śmierdzi, bardzo śmierdzi, kupa śmierdzi cały czas. Kupa, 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 nie pachnąca, nie pachnąca, lecz śmierdząca. Kupa, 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 la, la, la. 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 Kupa, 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 daje znać mi pupa, że trzeba zrobić kupę w toalecie, na klozecie. Kupa śmierdzi, bardzo śmierdzi, kupa śmierdzi cały czas. Kupa, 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 nie pachnąca, nie pachnąca, lecz śmierdząca. Czy to jest coś złego? Pytam się ciebie, kolego. Kupę zrobić każdy musi, bo go potrzeba do tego zmusi. I bez kupy żyć się nie da, codziennie kupę zrobić trzeba. Kupa, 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 la, la, la. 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 Kupa, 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 daje znać mi pupa, że trzeba zrobić kupę w toalecie, na klozecie. Kupa śmierdzi, bardzo śmierdzi, kupa śmierdzi cały czas. Kupa, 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 nie pachnąca, nie pachnąca, lecz śmierdząca. Kupa, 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 nie pachnąca, nie pachnąca, lecz śmierdząca. Nie pachnąca, lecz śmierdząca. Na razie, cześć.